Sonda kosmiczna Cassini od kilku lat prowadzi eksplorację Saturna i jego okolicznych księżyców. W tym czasie na Ziemię były wysyłane zdjęcia niezwykłej jakości, jednak tym razem naukowcy z NASA przyjrzeli się niewielkiemu saturnowemu księżycowi znanemu jako Pan. Ku zaskoczeniu społeczności badaczy okazało się, że wygląda on zupełnie jak latający spodek. Oczywiście niektórzy mają inne skojarzenia i określając kształt tego księżyca używają raczej kulinarnych określeń, sugerując, że wygląda jak pieróg albo ravioli. Z kolei zwolennicy astronomicznego podejścia twierdzą, że malutki księżyc Pan stara się imitować Saturna. Jednak kładąc żarty na bok, jak mógł powstać obiekt o tak dziwnym kształcie? Cóż, odpowiedź na to pytanie nie została jeszcze właściwie sformułowana. Zdjęcia, które nadesłała 7 marca sonda Cassini, mają być jeszcze poddane postprocesingowi, co zapewni jeszcze większą ich szczegółowość. Ale nie oszukujmy się, i bez tego widać wyraźnie, że księżyc ten wygląda dość osobliwie. Dominująca teoria na ten temat zakłada, że kształt tego ciała niebieskiego wynika ze zjawiska zwanego akreacyjnym zniekształceniem równikowym, które zostało wywołane przez nietypowe warunki grawitacyjne panujące w tej części przestrzeni kosmicznej. Mówiąc konkretnie, księżyc ten znajduje się w tzw. przerwie Enckego w pierścieniu Saturna. Zresztą, mierzący raptem 20 km księżyc Pan jest odpowiedzialny za powstanie tej przerwy. W okolicy orbity tego ciała niebieskiego znajduje się sporo pyłu kosmicznego, który sprzyja akreacji, czyli temu samemu procesowi, który spowodował powstanie pierścieni wokół Saturna. Jednak ze względu na niewielkie rozmiary tego satelity, zamiast formowania się typowego dysku akreacyjnego, doszło do powstania struktury wokół równika, która wygląda na tyle niezwykle, że doczekała się paranormalnych oraz kulinarnych skojarzeń.